No, brakowało nam skuteczności, no, w tej trzeciej tercji, bo mieliśmy szansę. Wydaje mi się, że w pierwszej połowie jakiś, nie wiem, jakiś tras, nie wiem, nie wiem co się stało w pierwszej połowie, bo za dużo broniliśmy się, a wydaje mi się, że mogliśmy lepsze to zagrać z piłką i, i, i za duży respekt, wydaje mi się. No, czułem, chciałem, próbowałem. <laughs> Próbowałem, nie <laughs> wiem co więcej powiedzieć. I na stoperze, i na skrzydle, dałem wszystko w siebie. <laughs> Chciałem wygrać, po prostu to jest chęć wygrania. Nie, nie wiem, nic dziwnego. Jeszcze mamy dziewięćdziesiąt minut, nic nie jest, nic, nic nie kończy, no kończy. Musimy skupić głowę do góry i, i, i w następnym meczu pokazać, że jesteśmy lepszą drużyną, bo wydaje mi się, że za duży respekt był dzisiaj. Więcej odpowiedzialności z piłką, więcej wzięcia na siebie, bo wydaje mi się, że mieliśmy szansę, było przestrzeni też. Wydaje mi się, że nie wiem, duży, duży szacunek i respekt dla, dla Kopenhagi, ale wydaje mi się, że Karabach to lepsza drużyna. Jeszcze mamy dziewięćdziesiąt minut, przepraszam, Kopenhagi i, i musimy pokazać, że po prostu jesteśmy lepsza drużyna, bo też poczucie na boisku jest takie, że mia, <laughs> mamy szansę. A to jest, to jest piłka nożna, centymetry to jest tak jak Sonny strzelił za, za trzy dwa przeciw Karabachu, to centymetry brakowało, że ten bramkarz obroni ten, ten, ten strzał. Dzisiaj brakowało tych kilku centymetrów, żeby ta bramka była uznana. To jest piłka nożna. Zostaje żal, że nie możemy grać w Częstochowie, bo inaczej się czujemy tam. Tu tak jakby to jest pierwszy mecz i to jest neutralne boisko i dla nich też szkoda.
No to był po prostu przypadek, no tak jak powiedziałeś, e, oczywiście, że mogłem więcej zrobić, ale co, idziemy dalej, myślę, że zagraliśmy bardzo dobry mecz i dzisiaj pokazaliśmy, że możemy grać z Kopenhagą i po prostu jedziemy w Kopenhagę wygrać ten mecz. No, nic, nic więcej nam pozostaje. Każdy zespół ma swoje, swoje dobre i złe strony, także myślę, że Kopenhaga dzisiaj też nie pokazała dzisiaj wszystko, wszystko co, co, co umie i jak umie grać. Także myślę, że będzie nam jeszcze, jeszcze ciężej grać w Kopenhagi, mają swoje kibice też. Szkoda, że, że dzisiaj nie strzeliliśmy tego gola, myślę, że jest, myślę, że zasłużyliśmy dzisiaj naj, najmniej na remis, ale co, to jest piłka. Nie mali nic dzisiaj, po prostu nie mali nic, taki bramka tak przypadkowa. I co, idziemy dalej. Pokazaliśmy, że możemy grać za Kopenhagą. Myślę, że to dzisiaj wszyscy widzieli. I nic nam więcej nie pozostaje, nic iść w Kopenhagę i wygrać ten mecz. Murawa też była dzisiaj śliska, to wszyscy powiedzieli, i zawodnicy Kopenhagi, i my też, gdzie by grali u, u Częstochowy, myślę, że też Ten mecz by inaczej wyglądał po, po, po naszej stronie. Lepiej, ale co? To dzisiaj przegraliśmy ten mecz, myślę, że nie, niezasłużenie i idziemy, idziemy dalej. No nie ma co ocenić procentowo, myślę, że pokazaliśmy, że możemy grać z nim. Po prostu tak musimy się nastawić i musimy, wszyscy muszę u siebie mieć takie, takie, takie uczucie, że dzisiaj tak zagraliśmy do, dobry mecz przeciwko bardzo dobrego przeciwnika też, który ma doświadczenie u Ligi Mistrzów, Ligi Europy bardzo duże. Nie, no nie ma co, nie ma co do kolegów tutaj, to jest przypadek. No trafił go, nie wiem, w rękę albo głowę, to wiesz. Musimy jeszcze zobaczyć tę bramkę, zanalizować, co mogłem więcej zrobić. Myślę, że widziałem dośrodkowanie, że będzie dośrodkowanie i trochę wcześniej poszedłem na, na to dośrodkowanie. Myślę, że to był klucz, że nie, nie mamy czas reagować na te piłki. Dokładnie, ale co? No, bramka padła, tak jak padła, idziemy dalej, nie możemy zawsze grać na zero. Każdy tutaj tak, tak, tak samo powie jak ja, że to jest marzenie i musimy, wszyscy musimy dać wszystko od siebie, cały, cały zespół, co, cały Raków, żeby awansować do Ligi Mistrzów, bo ja czuję, myślę, że wszyscy czują tak, tak samo jak ja, że mamy szansę. Ja bym więcej e, chciał, żeby ten mecz zagrali w Częstochowie niż tutaj, ale też dzisiaj była fantastyczna atmosfera i dziękuję kibicom za niesamowite wsparcie, bo dzisiaj cały mecz, doping był niesamowity. No nie wiem, dzisiaj nie byliśmy tak dużo w obronie niskiej. Nie byliśmy tak dużo w obronie niskiej, myślę, że też e, dobrze reagowaliśmy na pressing Kopenhagi. E, nie mieliśmy tutaj dużych problemów i musimy, musimy po prostu zagrać lepiej trochę niż, niż tutaj i jak, tak jak powiedziałem, no, musimy ten mecz wygrać, bo ja czułem, że, że my to mamy.
Na pewno e, wiele optymizmu przed rewanżem, bo ostatnie dwadzieścia trzydzieści minut pokazało, że nie taka Kopenhaga straszna, więc jedziemy, jedziemy po prostu wygrać mecz. Wydaje mi się, że nie tylko ja, nie tylko drużyna, ale chyba wszyscy, co, co byli na stadionie, na meczu, tak jak powiedziałeś, Kopenhaga praktycznie nie stworzyła sobie sytuacji, a my przy odrobinie szczęścia wcale nie musieliśmy tego meczu przegrać, więc, więc tak, to nie są żadne odważne słowa, to jest po prostu realizm. Jedziemy tam wygrać i spełniać marzenia. Murawa była taka sama dla, dla obydwu zespołów, ale jestem przekonany, że jakbyśmy grali u siebie na boisku, to tego meczu na pewno byśmy nie przegrali.
Myślę, że byliśmy stroną dominującą w tym, w tym meczu i szkoda, na pewno szkoda tego, tego, tego spalonego, bo gdzieś na pewno był e, niewielki i, i na pewno niewykorzystanie sytuacji, no lepszych decyzji w, w ofensywie i, No i myślę, że wynik mógł być inny. No, zagraliśmy na, na, naprawdę na dobrym poziomie w defensywie i tak jak mówię, no musimy na pewno w, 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 na wyjeździe zagrać zdecydowanie lepiej w, w ofensywie. No powiem szczerze, że gdzieś tam łezka się wokół zakręciła, no bo to naprawdę y, spełnienie marzeń, ale, ale tak do, do końca tego spełnienia, spełnienia gdzieś tam marzenia jest jeszcze ten, ten ostatni mecz i, i grupa. Na pewno, na pewno zrobimy wszystko, przygotujemy się w tym tygodniu na pewno bardzo dobrze i, i jedziemy po zwycięstwo. Szkoda, że, że nie udało się nawet zremisować, no ale, ale nastawienia są na pewno pozytywne po tym, po tym spotkaniu i tak jak mówię, na pewno jedziemy tam wygrać. No myślę, że tutaj nie chodziło o buty, tylko po prostu o murawę, no bo czy, czy, czy były miksy, czy gdzieś tam te, te normalne korki, to, to i tak było bardzo ślisko. No ja miałem z tym dzisiaj bardzo, bardzo duży problem. No co, na pewno też boisko, no tak naprawdę gra, dwa, gramy dwa mecze na wyjeździe, no to nie jest, nie jest do końca normalne, ale no już chyba nic z tym nie zrobimy.
No niestety dzisiaj przegrana, ale możemy być zadowoleni z meczem, jak graliśmy. I myślę, że w rewanżu możemy wrzucić, okręcić ten mecz. Weszliśmy do, do meczu, że z dużym szacunkiem do, do Kopenhagena. I po, nie wiem, po tej bramce niestety taka, taki przypadek. No, minimalizowaliśmy Kopenhagen na, na zero strzałów, to jak, jak, jak mówię, że mieliśmy kontrolę też przed, nad meczem i nie, niestety ta bramka taka zrobiła decyzję w tym meczu. Kiedy była moja decyzja za nowy klub, bo ta decyzja była taka, że wiem, wiedziałem, że Raków ma jakości, że jest bardzo dobra drużyna, że ma charakter, żeby zagrał takich meczach w Ligę Mistrzów. Jak nie Ligę Mistrzów, to Ligę Europejskiej na pewno.